Dobrze, tak, dziecko leży na brzuchu. Przygotowujemy sobie spinacze do prania. I jakieś pudełko, czy jakiś pluszak, coś, do czego można będzie przyczepić spinacz. Ustawiamy je w takiej odległości, żeby dziecko sięgnęło, ale też żeby musiało maksymalnie wyciągnąć ramiona. Z kolei kubki z boku ustawiamy tak, że jak dziecko sięga, to musi ściągnąć łopatki, czyli tutaj działamy w dwie strony. Ściągamy łopatki najpierw, a następnie jak już sięgnie po spinacz i będzie je tutaj <clears throat> przypinało, to będzie musiało się wyciągnąć maksymalnie. W tym samym momencie też działamy nad motoryką małą, nad chwytem, nad ściskiem. Także tutaj mamy kilka rzeczy działających. Patrzymy też na nogi, żeby one się tam gdzieś nie za bardzo wierciły, nie unosiły. Jeżeli dziecku uciekają, że tak powiem, nogi, można usiąść przez dziecko na wysokości bioder, pośladków i przytrzymać rękami stopy. No i powtarzamy. Po kilka spinaczy, po 5, no ile tam oczywiście Państwo mają dostępnych, to robimy. Chyba trochę za daleko pudełko. I tak sięgamy z jednej strony i sięgamy z drugiej strony i przyczepiamy spinacze. Później można na przykład w drugą stronę, czyli odczepiamy spinacz od pudełka, odczepiamy i kładziemy z boku. Dokładnie.